To był jedyny pański koncert w Tczewie. Czy pamięta pan, kiedy to było?
Tak, to było w grudniu, dwudziestego chyba drugiego grudnia, e, trzy lata temu.
Bardzo dobrze, tak, to się zgadza. Świetnie, brawo. Pan Grzegorz nie dość, że dobrze gra, nie dość, że wiersze pisze, to jeszcze ma dobrą pamięć. O, i to jest właśnie tomik poezji, Wokół niej. To jest pierwszy tomik pańskiej poezji.
To jest pierwszy, jak na razie nic nie wskazuje na to, żeby w najbliższym czasie był następny. To jest w związku z tym, że to jest podsumowanie mojego pisania wierszy od, od czasów wręcz e, tczewskich poprzez toruńskie, e, warszawskie i kazimierskie w górę Wisły cały czas. Także
Ale panie Grzegorzu, to pan sam się do tego przyznał, że pan Roman Landowski bardzo pozytywnie się wyrażał o pańskiej twórczości poetyckiej.
to znaczy bardzo mnie potraktował, powiedziałbym, łaskawie wtedy, bo żeby powiedzieć bardzo pozytywnie, to ja muszę się przyznać, że tam może jeden, dwa teksty były takie, które by zniosły próbę czasu, a reszta to były rzeczywiście, no to była... Bardzo panie Romanie, bardzo, bardzo panu dziękuję za cierpliwość wtedy.
Pan Roman jest na sali na pewno.
Tak.
O, właśnie.
Natomiast ja sobie zdaję sprawę z tego, co panu pokazywałem, proszę mi wierzyć.
Czy pan, wykorzystując muzykę regionu kociewskiego, nie chciałby napisać, no, Grzegorz z Tczewa?
Bardzo bym chciał, tylko musiałbym poznać tę muzykę najpierw dokładnie, bo ja nie jestem znawcą folkloru, to nie ukrywam tego i wydaje mi się, że niewielu z nas ma szansę być znawcą folkloru kociewskiego, bo, bo jest to rzecz ani niekatalogowana, ani... Ja zachęcam wszystkich tutaj obecnych na miejscu, żyjących, dociekliwych znawców folkloru, żeby coś zrobili z tym, żeby to skatalogować, nagrać i umieścić gdzieś w takim miejscu, żeby był dostęp do tej muzyki.